Siemanko, jestem
Czekaj, ja jeszcze nie
Siemanko,
Siema.
i to jest drugi odcinek Sześciennej Masakry sezonu trzeciego.
No, ja jeszcze nie wrzuciłem pierwszego, jak chcę.
Ja też nie wrzuciłem.
Nie wiem, czy to... Dzisiaj chcę, ale ja to na partii chyba 7 podzielę. Kurde, a...
I dużo się zmieniło od pierwszego odcinka.
No, bo...
Tu już grinder zrobiłem i tam go ma.
Już dwóch szczęściarzy ma bana.
No tak. Ja mogę wymienić. Niezależny ma bana na dzień dobry i Maxi też ma bana.
Mas 5. No.
No. Zagrifowanie mapki. Nie. Zagrifowanie mapki i podszywanie się pod adminów.
Tak więc niezależnie ja ci przyślę linka do tego filmu, żebyś sobie zobaczył, za co dostałeś bana, bo nie wiesz.
Mhm.
No, dobra.
No.
O, jest z nami w drużynie jest Dancio, Undertracker, Dziki, Nepolit, Gabioza, no, ja, Kruk, Cymek chyba, nie?
No cześć. Dzięki na... No. Surfers jest z nami.
No, tam jest parę, tam jak widać mamy Vegasa, Vegax.
I świetnie. God ma najlepszą drużynę. Tylko jedna osoba tam gra.
No,
<laughs>
nie pomyślę trochę.
Dobra, to co robimy w odcinku?
No nie wiem, ja to muszę ponaprawiać to, co zdeptałem. Brzydko. <laughs> A właśnie, co do naszej serii z Danciem Skyblock.
No. Niechcący usunąłem mapkę.
Będzie nowa mapka, bo Dancie usunął.
No. No niechcący. Nie ten przycisk naciskam. Pozdrawiam babcię. Dobra, pozdrawiamy Vegaxa. Dobra, pozdrawiamy babcię Vegaxa, spoko. To co robimy?
Ja farmę robię. Znaczy jeszcze.
To jest też dobry generator cobblestone'a.
Znaczy no, bo był taki, tak o 12 w nocy tak mapka była zgrifowana. To było chore i jest jakby tak nowy, znaczy nie nowa, nie?
No.
No, ten zapis stary mapki.
Ja musiałem wszystko naprawić. Te rzeczy, które były zniszczone. Dzięki niezależnemu i Masiemu. Co robisz?
<laughs> Farmę. Znaczy nie farmę robię, tylko...
Co coś do kopania?
Co ma taki zombiak? To szkielet.
Intertracker. Już poczuł.
I to jest nasza najlepszy grinder. Tam był jakiś stary, jakiś dziadowski. To w ogóle mowy nie chciał spadać.
Ja zrobię tego, ja zrobię do tego ten ulepszenie, do tego twojego.
A po co ulepszenie?
Weź ile będzie mobów leciał. Ej, szkielet nam tutaj się zrespił.
Ja mam takiego, mi chyba na pewno internet padnie. Chyba, nie wiem. Widzicie, tu mapki się wstrzymały, nie wiem czemu.
What the...
What?
Szkielet mnie zaraz zabije.
What the hell?
Uważaj, bo tu...
Kto ma moje itemy?
Ja. Chodź, oddam ci.
Ej, ale jak to możliwe? Czy takie lagi?
Znaczy ja akcjonem nagrywam, bo frapsem jak nagrywam, to mam 5 FPS-ów, ale dobra.
Dawaj moje strzały, no. Dziękować. Dobra, już ściągnę. Dziękować za wszystko i do widzenia. Bierzemy te itemki, schowamy do skrzynki.
Mam pomysł, idę kopać koble, to najlepsza rzecz na skype.
No ja też to chciałam powiedzieć. Nicie tu są.
A i nie, mamy jeszcze w ogóle gdzieś dirta?
Nie, ale widziałem, że ktoś ma w ekwipunku, ale nie chcę zabierać.
Spytaj się, czy ten ma dirta.
Ja widziałem, że tylko jakiś tam gościu miał stack dirta i 4 bloczki trawy.
Coś tak czuję, że cały dirt poszedł na naszą farmę.
Ale nie wiem. Chyba. Dobra, to sobie zrobię kilo. Nawet fajnie. Nasza drużyna są koksy, że nawet nie ma tego. Wszystko przepalili, a nawet ani trochę nie zostawili tego.
Ej, nie, no to musimy wziąć ten, rozwalić trochę tę farmę, bo farma się na razie nie przyda.
Kobla. Ale to się zgadamy, czy usuwamy, czy nie.
A to się troszeczkę tego zrobi i...
Kto to poniszczył?
Już co?
Fuck! Kruk?
Co?
Nie. Spadłby.
To co? Musimy rozwalić dirta.
A co ten się zarobi?
Zobacz, czy ktoś ma w ekwipunku, a nie. Bo jest jakoś tak czuję, że nic tam.
Nie.
Ja chciałbym pokazać drużynę czerwonych. Daj mi flya, ja tam szybko polecę.
Nie możesz.
Dlaczego?
Nie.
A ty możesz, bo boku jeden.
Bo ja mam lata. Jakby się teraz tak spychnął tam. Patrz, pomogę mu tam. Patrz, pójdziemy slice.
A to jak my go uderzymy, to dostanie coś, czy nie?
No.
Po co to go trzymamy?
Hej, co jest? Patrz, strzela mi to nie leci.
Dobra. Czekaj, jaki to gościu miał dirta, kurde, ja zapomniałem już.
Czuję się jak na masakrze. My jesteśmy niebieskimi.
To co tu nie ma? To ma. Jakaś to osoba miała dirta, ale już nie pamiętam.
Kurde.
Kto to miał? Kto jest jeszcze z nami w drużynie? Co?
Dobra, on trochę. Ale dużo dwa dirty, nie? Niezależnie coś miał. Niezależnie ma nawet blok diaksów.
To tu nie ma. What? Ej, niezależny ma, to mogę chyba mu wziąć ekwipunku.
No przecież on ma bana.
No to ma bana, to wezmę sobie te rzeczy.
Pierwszy niego wszystkie
Ej, on tu ma przecież wszystkie itemy nasze.
No brawo, przecież on zabierał wszystko ze skrzyni i wziął.
A Massima też ma bana, Massi nie ma, dobra. Mamy 19 sadzonek.
No daj mi dirt. Daj, no. Miał dirta?
Ma 6. Dobra, to tu włożę to. EQ na farmę. Tu chyba nic nie ma. Sadzonki. Na farmę jeszcze.
Dobra, to zakończę ten odcinek, bo mi się nie chce też. A muszę jeszcze pierwszy wrzucić. On będzie, ja go muszę podzielić na party, nie?
No też.
Bo tam wczoraj chyba pół godziny jak ja nagrywałem, nie?
Dobra. To idzie na farmę, tak? To na farmę pójdzie to, to, to. Domek nie mam. Pójdzie to. I mamy dużo kobla nawet. Dobra, tutaj.
Nie chcę ci nic mówić, ale pod naszą wyspą jest dirt jeden. Czekaj, tutaj to jest miejsce.
Ale nie ma tam jak dojść.
Wiem.
Powder.
Co oni robią z tą farmą, powiedz mi?
A piasek do czego dodać? Chyba do tego.
Piasek na kaktusy zostawmy, zrobi się jakiś...
Ale kaktusów chyba nie mamy.
Był jeden, wiem, wczoraj widziałem kaktusa jednego. Trzeba zrobić jaką...
Ale to wczoraj, ale dzisiaj zgrifowali mapkę.
Trzeba zrobić jakiegoś tego, jak się to nazywa? Jakąś pułapkę można zrobić z kaktusów, nie?
To ja będę pilnował, żeby nie zamarzł. A nie, to jest drugie piętro, tak.
A i idź kopać kobla.
Ale no spoko.
Pójdziesz?
No, Jezus.
Jak tak nakopiesz staka, to mi przynieś.
Ale ja mam tu staka w skrzynce jest.
To przynieś mi.
Fajnie, ktoś go już zakosił. Mhm. Świetnie, nasza drużyna sobie sama kosi kobla. I na pewno przepalają na stone bricki.
No, no, no.
I nawet drzewo dżunglowe. Po co oni dają drzewo dżunglowe? Tylko marnują do tego.
Kurde, też muszę iść kopać kobla.
Marnują drewno.
Bo ja chcę na dole zrobić taką farmę drzew, nie?
Albo nie lepiej byłoby zrobić tamtą stronę. Patrz, za tobą. Tamtą.
Nie, tam już jest nasrane. Wolę pod spodem coś zrobić, żeby potem jakieś mury zrobić, nie?
O dobra, tak kopiemy.
I potem się zrobi jakąś te... Jak się to nazywa? No wieżę, żeby strzelać z łuku, nie?
Ale jak to jest wyłączone, to po co bierze?
No ale potem, nie?
No.
Ciekawe, kiedy można się będzie napieprzać.
No.
By się Kajlow skończył.
<clears throat> To łap ty. Patrz, idź tam. Jak będę tak kopał.
Co gdzie? Ten generator kobla jest fajny, zgadnij z jakiej... Do czego?
Bo więcej kobla, szybciej się kopie.
Ej, nie, bo ten kobel wszędzie leci. Potem jakbyś chodził w kółko tego generatora, to byś miał tyle kobla, że...
Odcinek, kopanie kobla.
I tak, dawaj, taki odcinek. Trzeci odcinek. Trwa godzinę i cały czas kobla kopiemy, nie?
Coś mi się zbugowało. Nie wiem, czy to taki lag, czy co to jest. Lol. What the fuck? Co jest? Czekajcie, ja zrobię krótkie cięcie, bo muszę się sprawdzić.